Witajcie, moi drodzy widzowie. Witam Was z Lasów Janowskich. Tutaj, w tym miejscu, gdzie będziemy mogli się zderzyć z prawdziwą historią Powstania Zamojskiego, mianowicie pierwszej bitwy, która się stoczyła, zanim była bitwa drugą w Osuchach. Zapoznam Was zaraz z gościem, który nas po prostu oprowadzi i opowie tą historię, przynajmniej w cudzysłowie, w krótkim streszczeniu, bo wiecie, że zawsze można było opowiadać i trzy dni, cztery dni, ale człowiek ten opowie w krótkim streszczeniu, gdzie się znajdujemy, dlaczego Porytowe Wzgórze, skąd ten okrążenie, jaka jego nazwa i dlaczego Niemcy chcieli stłamsić i zniszczyć partyzantkę, która się tutaj w ogóle znajdowała. Zapraszam na razie teraz do gościa.
Nad rzeką Branew i właśnie bitwa na Porytowym Wzgórzu czasami jest nazywana też bitwą nad rzeką Branew. Rzeka Branew miała również wielkie znaczenie w doborze pozycji partyzanckich, oprócz właśnie tych porytowych wzgórz, które zostały nazwane później. Natomiast wtedy się jesteśmy na podnóżu, zbliżamy się za chwilę, zaraz zobaczymy właśnie to miejsce, gdzie trzeba będzie się wspiąć do góry i tam właśnie były te dogodne partyzanckie pozycje, które właśnie miały duży wpływ na to, że, że mogli się skutecznie bronić.
I to jeszcze bronić się Armia Ludowa z Armią Krajową i mało to jeszcze partyzanci sowieccy.
Tak, i te, te oddziały tam były przemieszane, chociaż tutaj powiem, że oddział Armii Krajowej w większości był w głównym odwodzie przy dowódcy zgrupowania i on z tego odwodu był rzucany później na najtrudniejsze, najcięższe
Chciałbym przedstawić tutaj pana, który jest w Światowym Związku Armii Krajowej, pan Zbyszek, który opowie nam historię, bardzo ważną historię, która jest zapomniana. Nieraz czasami, jak to Zbyszku, jest kontrowersyjna, bo tu mieszamy teraz Armię Krajową, Narodowa Organizacja Wojskowa i Armia Krajowa i też są tutaj te oddziały sowieckie Armii Ludowej.
Armii Ludowej, tak.
Także Przejdziemy do punktu zwrotnego, bo cały ten tutaj, ta cała magia, wyobraźcie sobie, ja tak uważam, Zbyszek, że ta magia, tak jak ja to nazywam, że oni mogli w jednym miejscu, tu w jednym miejscu, przecież jak to by można było, Armia Krajowa z bolszewikami, Armia Ludowa yy, z Armią Krajową, coś niebywałego, a oni w jednym punktu wiedzieli tylko to, że biją Germańca.
Tak.
Także yy, Zbyszku, jak yy, poprowadź nas w tym kierunku, gdzie oni mieli w ogóle całkowicie się te stanowiska i tak dalej.
Może zacznę od tego, że skąd się tutaj wzięła e, e, tak dużo, taka duża ilość partyzantów. Więc e, oddziały wczesną wiosną tutaj oddziały sowieckie przybyły zza Buga właśnie w teren lasów lipskich i janowskich, ponieważ tutaj było e, duże skupisko właśnie tych lasów, duży obszar tych lasów, tu się mogli bezpiecznie czuć. Ich celem to było to, że front, który znajdował się już, front drugiej wojny światowej wschodniej, znajdował się już na linii Kowel-Brody, więc to niedaleko stąd, więc oni chcieli tutaj utrudniać Niemcom życie poprzez wysadzanie pociągów, ponieważ tędy biegły linie kolejowe z zaopatrzeniem, konwoje i takie rzeczy oni tutaj prowadzili.
Moi drodzy widzowie, wyszliśmy już z tego lasu, z tego porytowego wzgórza i poczuliśmy się jak prawdziwi partyzanci, wychodząc z tego okrążenia. Ale jesteśmy teraz, Zbyszku, na cmentarzu żołnierzy, którzy zostali ekshumowani z miejsca.
Tak, z miejsca bitwy. Znajdujemy się na cmentarzu partyzanckim. Na tym cmentarzu jest, są dwie kwatery. Jedna to jest kwatera partyzantów polskich, gdzie właśnie teraz jesteśmy, i po drugiej stronie jest kwatera partyzantów sowieckich. Ja bym chciał, tutaj stoimy nieprzypadkowo, bo stoimy przy grobie
Tak, tylko jeszcze zaznaczmy to, że to, co widzieliśmy, pokazałeś nam mogiłę yy, yy, pułkownika czy lejtnanta, majora Czepigi, to on leży tu wśród swoich, tylko po stronie rosyjskiej.
maj, maj, majora. Tak, tak, po stronie, tak, tak, tak.
Czyli taki dać przykład, żeby było wiadomo, że właśnie takie groby będące w, yy, pojedyncze w lesie były ekshumowane po wojnie i uroczyście.
W lesie.
Dziękujemy Ci.
Dziękuję również. Bardzo miło było opowiedzieć. To jest moja jakby powinność i należność. Ja się cieszę, że ktoś chce słuchać to, co ja mówię.
Oddaję Ci hołd jako Światowemu Związku Armii Krajowej. A my, moi drodzy widzowie, widzimy się w następnym ciekawym programie, mam nadzieję, a i żegnam się z Porytowego Wzgórza, z Lasów Janowskich, z Borów, mówiąc Wam czołem, do usłyszenia, do widzenia, odmeldowuję się.